Witajcie, moi mili. Dzień dobry. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś 15 lipca. Przygotowałem dla Was fragment listu świętego Ojca Pio do ojca Augustyna, napisany 1 lutego 1913 roku. Jezus mówi mi, że w miłości to On jest tym, który mi sprawia radość. W cierpieniach natomiast to ja mu ją sprawiam. Otóż pragnienie zdrowia byłoby szukaniem radości dla siebie, a nie przynoszeniem ulgi Jezusowi. Tak, kocham krzyż, tylko krzyż. Kocham go, ponieważ zawsze go widzę na ramionach Jezusa. Jezus wie już dobrze, że całe moje życie, całe moje serce należy do Niego i Jego męce jest poświęcone. Ach, Ojcze, wybacz mi takie słowa. Tylko Jezus może zrozumieć, jaką znoszę udrękę, kiedy jawi mi się przed oczyma bolesna scena Kalwarii. Tak samo nie sposób pojąć tego, że pociechę przynosimy Jezusowi nie tylko przez udział w Jego cierpieniach, ale także wtedy, gdy znajduję duszę, która z miłości ku Niemu prosi nie o pociechy, lecz o to tylko, by mogła uczestniczyć w Jego cierpieniach. Gdy chce mi dać poznać, że mnie kocha, Jezus pozwala mi odczuć smak Jego ran, cierni i trwogi, Jego męki. Gdy chce sprawić mi radość, wtedy napełnia mi serce duchem, który cały jest ogniem i mówi mi o swoich rozkoszach. Kiedy natomiast On sam pragnie doznać przyjemności, wtedy mi mówi o swych cierpieniach. Zaprasza mnie tonem prośby i nakazu do ofiarowania mego ciała i ulżenia w ten sposób Jego cierpieniom.
Któż mu się oprze? Zdaję sobie sprawę z tego, że swym żałosnym postępowaniem zbyt wielu przysposobiłem mu cierpień, że zbyt często płakał z powodu mej niewdzięczności, zbyt często go obrażałem. Nie chcę nikogo innego, chcę tylko Jezusa. Nie pragnę niczego innego. A takie samo jest pragnienie Jezusa. Tylko Jego udręk. Na dziś to wszystko. Zapraszam jutro. Zostańcie z Bogiem. Miłego dnia. Do usłyszenia.